Chciałam was powiadomić, że um, ten kanał prowadzę z przyjaciółką, przyjaciółkami. No i chodzi o to, że no właśnie takie filmy typu vlog, albo takie jak teraz widzicie, to no rzadko się zdarzają. Ale pewnie kto pytał? Słuchajcie, w sensie ja mam hejty w dupie, nie, nie obchodzi mnie, co piszecie. Jakby no, um, bitch. Oczywiście um, subskrybujcie, subskrybuj, tam przycisk na dole. E, łapkę w górę też możesz dać, proszę. Proszę. Um. Przechodząc do rzeczy, to chodzi o to, że możecie na przykład w komentarzach zadawać mi jakieś pytania, ja na przykład uzbierają się jakieś pytania, to będę na nie odpowiadać. W sensie chyba wiecie, o co chodzi, no. Podam przykład na przykład, ile masz lat, albo czy masz starszą siostrę lub brata. Więc takie rzeczy możecie mi zadawać, um, możecie za zasubskrybować. No, więc tylko...